Cześć! Dzisiaj zabieramy Was w kolejne świetne miejsce, gdzie zarówno małe, jak i duże dzieci znajdą mnóstwo atrakcji dla siebie. Flypark w Radlinie to ogromna sala zabaw, małpi gaj, trampoliny, a do tego specjalna strefa malucha. Serdecznie zapraszamy Was na film. Po wejściu do środka kierujemy się prosto do kas. Tutaj kupujemy bilety, a ich ceny wahają się od około 34 do 40 zł za godzinę zabawy. Dorosłych i opiekunów również obowiązuje bilet, więc jeżeli chcemy wejść z dzieckiem na salę, to musimy go sobie zakupić. Kto nie będzie wchodził z dzieckiem na salę, może korzystać sobie z górnej części na bistro i stamtąd obserwować swoje dzieci. Po otrzymaniu zegarków uciekły na salę zabaw, dlatego my kierujemy się na górę, żeby wypić gorącą kawę. Jedyny minus, jaki tutaj zauważyliśmy, to brak windy dla wózków, przynajmniej jej nie znaleźliśmy, więc mieliśmy ręczne wnoszenie. Kiedy już weszliśmy na górę, od razu przywitał nas piękny aromat świeżo parzonej kawy. I od razu wiedzieliśmy, że tym razem naprawdę wypijemy ją gorącą, a każdy rodzic wie, że to rzadki luksus. Strefa bistro posiada sporo miejsc siedzących dla rodziców. Można usiąść, odpocząć, coś zjeść, napić się kawy i mieć cały park jak na dłoni. No to co? Idziemy na kawę? No dobra, tego nie było. Okej, tak jak już wcześniej wspomniałam, strefa bistro posiada bardzo dużo miejsc siedzących, a co jest fajne, to tuż obok tej strefy znajduje się strefa dla dzieci do 6 roku życia, co dla mnie jest dużym atutem tego miejsca, bo mamy dzieci blisko siebie. Obok oczywiście jest sklepik z pamiątkami, można tu kupić drobiazgi dla dzieci. Przyjrzyjmy się więc z bliska strefie malucha. Jest ona podzielona na takich kilka stref. Pierwsza z nich to supermarket. Jest tu mnóstwo zabawek imitujących prawdziwe produkty, jak owoce czy warzywa. Dzieci naprawdę mogą tu się świetnie bawić, zarówno w sprzedawców, jak i klientów. Kawałek dalej znajduje się salon beauty, w którym każda mała księżniczka zdecydowanie zatrzyma się na dłużej. A powiem szczerze, że taka duża <laughs> też potrafi się tutaj czymś zająć. Są tu toaletki, lustra, suszarki, kosmetyki zabawkowe, biżuteria. Wszystko, co potrzeba, żeby poczuć się jak prawdziwy salonie urody. Zaraz obok znajduje się szpital i tutaj zostałam poddana wszystkim badaniom. Na szczęście zastrzyki i leki szybko zadziałały, więc mogliśmy iść dalej. Tuż obok znajduje się ogromna przestrzeń z kulkami, w której można naprawdę zaszaleć. Jest tu zjeżdżalnia, mnóstwo miejsca do skakania i nurkowania w kulkowym morzu. Dzieci dosłownie przepadają w tej części. Energia eksploduje, a radość naprawdę nie ma tutaj końca. Spędził tutaj nasz syn chyba najdłużej czasu.
Okej, dobra, ale idziemy teraz dalej. Będziemy wchodzić w część, która zdecydowanie spodoba się starszym dzieciom i wszystkim, którzy mają w sobie choć odrobinę odwagi. Tutaj naprawdę zaczyna się super zabawa. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to ogromna strefa trampolin. I powiem Wam, wygląda to całkiem nieźle. Jesteśmy pod mega wrażeniem. Tutaj widać też małpi gaj, taki trochę ninja. Jest też strefa trampolin z koszykówką, gdzie dzieciaki mogą skakać i rzucać piłkę do kosza. Cała ta strefa jest naprawdę idealna dla wszystkich dzieci, które mają bardzo dużo energii i chcą naprawdę się wyszaleć. Tutaj nie da się nudzić i to widać po każdym uśmiechu, każdym skoku i każdym okrzyku radości dzieciaków wokół. Okej, chodźcie, przyjrzyjmy się tej strefie naprawdę z bliska. No jak widać po każdej stronie mnóstwo trampolin. Po lewej jeszcze był taki małpi gaj, gdzie można było się wspinać i huśtać po różnych lianach. Tutaj młoda ma zamiar wskoczyć do basenu z piankami. Tak, tak, to miejsce, gdzie można wskoczyć, zanurkować, przeturlać się i dosłownie zniknąć w tej miękkiej chmurce? <laughs> Basenie. Tak. No jak widać, nawet trzynastolatka obudziła w sobie znowu dziecko. Okej, ale przechodzimy dalej na drugą strefę i od razu po wejściu mijamy naprawdę imponującą, dużą ściankę wspinaczkową. Korzystanie z niej jest możliwe tylko przy pomocy obsługi parku i wszystko odbywa się naprawdę z pełnym zabezpieczeniem i asekuracją, więc można czuć się tu naprawdę bezpiecznie. Moje dzieci jednak nie odważyły się spróbować. Może następnym razem. Idąc dalej, park odkrywa przed nami kolejną jakby taką część, strefę zjeżdżalni, figloparków i labiryntów. Naprawdę jest tutaj tego masę. Tutaj widać konstrukcje dosyć wysokie. To taka totalna mieszanka wszystkiego, co dzieciaki kochają. Szybkie zjazdy, tunele, przejścia, miękkie przeszkody, zakamarki, w których można się schować. Jest tu też kilka różnych zjeżdżalni, które prowadzą prosto do takiego dużego basenu z kolorowymi piłeczkami, jak widać tutaj na filmie. No dzieciaki świetnie się bawiły, naprawdę. No może minus ta jedna zjeżdżalnia, gdzie opinia na jej temat była, że mało śliska. No tutaj też może nam trochę nie poszło, ale myślę, że jest to do wybaczenia. Cała reszta była naprawdę bez zarzutu. Na sali znajduje się też kilka maszyn z grami na żetony. Żetony można kupić przy recepcji, a koszt jednego to 5 zł. Dzieci oczywiście wypatrzyły sobie coś dla siebie, elektryczne samochodziki. Najpierw chwilę ogarnialiśmy, w jaki sposób prowadzić ten pojazd, ale potem poszło już nam sprawnie. Tor jest poprowadzony pod konstrukcjami Figloparku i naprawdę jest to bardzo fajne. Za jeden żeton udało nam się ten tor przejechać aż 2 razy.
Autka okazały się strzałem w dziesiątkę i myślę, że gdyby nie żetony, to jeździłby tam jeszcze dłużej. Tutaj jeszcze szybki podgląd na inne konstrukcje ze zjeżdżalniami. No było naprawdę sporo do wyboru. Tutaj krótka pauza i wracamy na trampolinę. Dzieci zostają, a ja idę przyjrzeć się jeszcze raz górze. W bistro jest naprawdę spory wybór napojów gorących i zimnych, a także przekąsek, a jak zgłodniejemy, możemy zakupić jakąś pizzę. Na pierwszym piętrze znajduje się także naprawdę spora strefa gier. Są tutaj kręgle i bilard, czyli coś, co zawsze przyciąga uwagę starszych. To taka dodatkowa część parku, która fajnie uzupełnia całą ofertę. W tej przestrzeni organizowane są też urodziny i różne inne imprezy tematyczne. Dzięki temu można tu naprawdę świetnie spędzić czas i bawić się z dzieciakami. Nie byłabym sobą, gdybym nie sprawdziła toalet. Zawsze zwracam na to uwagę i muszę przyznać, że jest w porządku. Jest tu pokój dla mamy z dzidziusiem, gdzie można spokojnie nakarmić maluszka albo przebrać go w komfortowych warunkach. W samej toalecie natomiast znajdziemy suszarki do włosów, są też przebieralnie, a co najważniejsze, wszystko jest czyste i niczego nie brakuje. No jest mydełko, jest papier, więc no plus za utrzymanie porządku. Jedyne, czego mi tutaj naprawdę brakuje, to tych żywych kolorów, które mamy po drugiej stronie drzwi. Ok, czas na szybkie podsumowanie. Za dwójkę dzieci, za 2 godziny zabawy w niedzielę zapłaciłam 150 zł i powiem Wam, było naprawdę warto. Dzieci wyszły wybiegane, szczęśliwe, a atrakcji jest tu naprawdę mnóstwo, zarówno dla 3-latka, jak i 15-latka. Jeżeli szukacie miejsca, w którym można spędzić aktywnie czas i gdzie każde dziecko znajdzie coś dla siebie, to flypark w Radlinie zdecydowanie mogę polecić. Dziękujemy, że byliście z nami. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych fajnych miejsc i pomysłów na rodzinne wyjścia. Do zobaczenia w następnym filmie.